Zbliżam się do Ciebie z objawieniem, które rozbrzmiewa w niebiosach, ponieważ nawet aniołowie są zaskoczeni tym, co odkryli na Twój temat. W Twojej duszy jest blask, który porusza to, co niewidzialne, a cały wszechświat jakby cicho się pochyla, by obserwować to, co ma się przez Ciebie narodzić. Ta wiadomość przychodzi jako boski szept, prowadzony przez to, co już zostało zapisane na Twojej drodze. Od dawna nosisz w sobie siły, których nigdy w pełni nie rozpoznałaś. Ukrywają się w szczegółach Twojej wrażliwości, w chwilach, gdy Twoje serce uparcie idzie dalej, nawet gdy wszystko zdaje się rozpadać. Twój duch został ukształtowany z rzadkiej wytrzymałości, a ta wytrzymałość wkrótce stanie się dla Ciebie jasna. Jest coś w Twoim imieniu, co otwiera portale błogosławieństw. Nawet kiedy myślisz, że jesteś sama, wokół Ciebie dzieją się ruchy, przygotowujące ścieżki, których jeszcze nie odważyłaś się sobie wyobrazić. Zapadają niewidzialne decyzje na Twoją korzyść. Niebo obserwuje, jak pozostajesz silna, nawet po tylu wewnętrznych upadkach. Ta siła tworzy światło tam, gdzie wcześniej był tylko cisza, i to właśnie to światło przyciąga teraz to, co jest ci przeznaczone. Nic z tego, co straciłaś, nie pozostanie bez odpowiedzi. Widzę twoje długie noce, te, w których twoje myśli stają się zbyt ciężkie. Widzę też cichą siłę, która pojawia się w chwili, gdy decydujesz się podnieść, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Ta siła jest znakiem, że zostałaś wybrana do czegoś większego. Wiele z tego, co przeszłaś, nie było karą, lecz przygotowaniem. Były momenty, w których droga musiała zostać zwężona, aby twoje kroki stały się bardziej świadome, silniejsze, pewniejsze. I dziś jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Twoi aniołowie idą przed tobą, zrywając więzy, które opóźniały twoje przeznaczenie. Pewne osoby są od ciebie odsuwane, nie z powodu odrzucenia, lecz ochrony. Wszystko, co nie honoruje twojego ducha, upada, a to jest odpowiedzią na starą obietnicę. Nowa energia dotyka twojej duszy. Pewnie już to poczułaś w ostatnich dniach, inny niepokój, jakby coś cię wołało. Nie ignoruj tego wołania. To znak, że twoje życie ma przewrócić kartę, która nigdy już nie wróci. To, co uważasz za opóźnienie, jest w rzeczywistości boską strategią. Szczegóły układane są w sposób doskonały, aby kiedy wszystko się wydarzy, wydarzyło się w pełni. Nic już nie będzie połowiczne. Nic już nie będzie płytkie. Zostałaś wybrana do głębokiego przebudzenia. W twojej duszy są dary, które spały, czekając właśnie na ten moment. I teraz zaczynają się poruszać, jakby wreszcie otrzymały pozwolenie, by zakwitnąć. Twoje serce już dostrzegło subtelne zmiany. To, jak widzisz miłość, drogę, ludzi, wszystko to jest dostrajane przez niebiańskie dłonie.
Jesteś prowadzona z dala od tego, co cię rani, i bliżej tego, co cię leczy. Prawda jest taka, że twój duch przemawia głośniej niż twoje słowa. Jest w twojej obecności coś, co porusza przestrzeń, coś, co sama próbujesz zrozumieć. To nie przypadek, to cel. To znak kogoś, kto urodził się, by przemieniać. Zawsze zastanawiałaś się, dlaczego niektóre sytuacje raniły cię tak głęboko. Odpowiedź jest prosta, nigdy nie byłaś zwyczajna. Twoje serce czuje więcej, bo zostało stworzone, by dostrzegać to, czego inni nie widzą. I to jest dar, nie słabość. Teraz wchodzisz w cykl, w którym prawda zostanie objawiona. Maski spadną przed tobą, a to, co ukryte, wyjdzie na światło dzienne. Nie po to, by cię zranić, lecz by cię uwolnić. Niebo oczyszcza twoją drogę. Ktoś jest kierowany na twoją ścieżkę, ktoś, kto widzi twoją duszę inaczej. To połączenie nie rodzi się z przypadku, lecz z wyrównania. Wszechświat porusza okoliczności, aby to spotkanie wydarzyło się we właściwym czasie. Aniołowie objawiają też, że twój głos nabierze siły. To, co powiesz, będzie miało wpływ, zasięg i moc. Będziesz potrafiła przemieniać energię miejsc i ludzi, po prostu będąc sobą. To część misji, z którą przyszłaś. Przygotuj się, bo twoja intuicja stanie się jeszcze silniejsza. Zaczniesz odczuwać rzeczy, zanim się wydarzą, jakbyś otrzymywała znaki wcześniej. Ufaj imienia. Są mapą, którą niebo narysowało specjalnie dla ciebie. Wiatry zmieniają się na twoją korzyść. Drzwi, które wcześniej się nie otworzyły, nie otworzyły się, bo nie były tymi właściwymi. Ale teraz wreszcie nadszedł czas. A kiedy się otworzą, zrozumiesz każde oczekiwanie, każdą łzę, każdą ciszę. Zostaniesz zaskoczona wiadomościami, które zmienią twoją drogę. Nic, co teraz przychodzi, nie jest małe. Nic, co się zbliża, nie jest zwyczajne. Wszystko przychodzi z celem, z siłą, z przeznaczeniem. I nic nie powstrzyma tego, co zostało dla ciebie uwolnione. Twoje imię jest wypowiadane w miejscach duchowych, o których nigdy byś nie pomyślała. Błogosławieństwa idą w twoją stronę w tej właśnie chwili. A gdy czytasz tę wiadomość, coś zaczyna się w tobie poruszać. A gdy ta energia budzi się w tobie, widzę, że coś w twojej duszy zaczyna się na nowo układać. Dawne wspomnienia zostają oświetlone, jakby zapomniane części twojego serca znów zaczęły pulsować. Dzieje się tak, ponieważ nadszedł czas, byś przypomniała sobie, kim naprawdę jesteś i do czego zawsze byłaś zdolna, jeszcze zanim dostrzegłaś własną wielkość. Możesz odczuwać lekkie drżenie w sobie, jakbyś była o krok od odkrycia czegoś ważnego o samej sobie. I to nie jest iluzja, Istnieją tajemnice dotyczące twojej własnej istoty, które są ujawniane z wielką delikatnością. Wszechświat nie chce cię przestraszyć, chce jedynie przygotować cię na to, co nadchodzi. To, co zadziwia anioły, to sposób, w jaki nosisz w sobie odpowiedzi, których nawet nie zauważasz. Często czekasz na znaki zewnętrzne, ale prawda jest taka, że największe znaki zawsze rodziły się w tobie. Były jedynie uciszone przez ból, lecz teraz budzą się z ogromną siłą. Widzę, że w najbliższych dniach twoja wrażliwość się zwiększy. Małe szczegóły zaczną przyciągać twoją uwagę, a ty dostrzeżesz znaczenia w rzeczach, które wcześniej wydawały ci się zwyczajne. To nie przypadek. To trening duchowy, przygotowanie na coś większego, co się zbliża. Na twojej drodze zachodzi tak intensywna zmiana energetyczna, że nawet ci, którzy cię miną, poczują różnicę. Twoja obecność zaczyna nieść silniejszą, głębszą, bardziej magnetyczną wibrację. Ludzie będą do ciebie przyciągani, a jednocześnie inni zostaną odsunięci bez wyjaśnienia. Aniołowie pokazują, że wchodzisz na duchowe terytorium, które jest ci obce, lecz niezwykle potrzebne. Nie bój się nowego, które nadchodzi. Ono nie przyszło, by cię zdezorientować, ale by poprowadzić cię do wersji siebie, której nigdy nie wyobrażałaś sobie osiągnąć. Czuję, że coś, co uważałaś za stracone, wraca na twoją drogę. Nie dokładnie w tej samej formie, lecz z nową intencją i nowym celem. Przeznaczenie się reorganizuje, aby dopasować elementy, które wcześniej wydawały się niepasujące, a to zmieni twój sposób postrzegania wszystkiego. Zaczniesz zauważać powtarzające się zbiegi okoliczności, liczby, sny, nagłe odczucia. To niebo cię woła. To duchowy kod objawiany krok po kroku, ponieważ wreszcie jesteś gotowa zobaczyć to, czego wcześniej nie byłaś gotowa zrozumieć. Jest też objawienie dotyczące kogoś, kto myśli o tobie z niespodziewaną intensywnością. To połączenie, nawet jeśli milczące, aktywuje duchowe ścieżki, które wcześniej spały. Coś jest synchronizowane między tobą a tą osobą, a aniołowie proszą, abyś jedynie obserwowała. Nie dziw się, jeśli w najbliższych dniach poczujesz nagłe zmiany emocjonalne. To twoja dusza dostrają się do wyższych częstotliwości. Otwierają się portale, a kiedy tak się dzieje, serce musi uporządkować wszystko, co długo w sobie trzymało. Aniołowie pokazują również, że niosłaś większą duchową odpowiedzialność, niż sobie wyobrażałaś. Nie w znaczeniu ciężaru, lecz przeznaczenia. Masz w sobie światło, które musi dotrzeć do miejsc, których jeszcze nie dotknęło.
A to wezwanie staje się coraz silniejsze. Coś w tobie czuje, że jesteś o krok od podjęcia ważnej decyzji. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz, czym ona jest, już czujesz jej zbliżenie. Ta decyzja zmieni kierunek wielu innych wyborów i otworzy drzwi, które pozostawały zamknięte przez lata. Widzę ruch intensywnej ochrony wokół ciebie. Jakby tworzył się krąg światła, blokujący energię, które wcześniej odbierały ci siłę. Być może już to czujesz, lżejsze powietrze, jaśniejszy umysł, silniejsze serce. Jest też duchowy dar przygotowywany dla ciebie. Nie jest fizyczny, ale ma wartość większą niż cokolwiek materialnego. Ten dar zmieni sposób, w jaki widzisz samą siebie i pozwoli ci głębiej zrozumieć własne przeznaczenie. A gdy ta przemiana się zbliża, coś bardzo szczególnego zaczyna się aktywować w twojej duszy. A to, co zaczyna się w tobie aktywować, jest czymś, co aniołowie zawsze strzegli z najwyższą troską. Dawna zdolność, która towarzyszy twojej duszy jeszcze sprzed tego życia, zaczyna się budzić. Możesz ją odczuć jako wyostrzoną intuicję, niespodziewany dreszcz albo pewność pojawiającą się bez żadnego wyjaśnienia. Z twoich duchowych oczu powoli zdejmowana jest zasłona. Zaczynasz dostrzegać prawdziwe intencje, widzieć ukryte uczucia i rozumieć z większą jasnością to, co wcześniej wydawało się niejasne. To przebudzenie nie jest zwyczajne, jest znakiem, że jesteś przygotowywana na coś, co tylko ty będziesz w stanie przeżyć. Niebo ujawnia również, że wewnętrzna zmiana wkrótce odmieni sposób, w jaki kochasz, wybierasz i się określasz. Staniesz się bardziej selektywna, bardziej intuicyjna, silniejsza. To, co wcześniej głęboko cię raniło, zacznie tracić moc, jaką miało nad tobą. Czuję, że wkrótce zrozumiesz powód tylu niedawnych odejść w twoim życiu. Nic z tego, co odeszło, nie było niezbędne do tego, co nadchodzi. To, co zostało usunięte, stworzyło przestrzeń na coś znacznie większego, a aniołowie pokazują, że dostrzeżesz to w zaskakujący sposób. Zbliża się do ciebie nowa energia, cicha, lecz tak silna, że rozpoznasz ją natychmiast. Dotknie twojego serca tak, jakby już je znała. Będzie jednocześnie znajoma i niespodziewana, budząc emocje, które próbowałaś zakopać, lecz które wciąż były żywe. Możesz zauważyć, że twoja wrażliwość na znaki się poszerza. Słowa, muzyka, przypadkowe spotkania, wszystko zacznie nieść wiadomości, które wydają się skierowane właśnie do ciebie. I rzeczywiście tak jest. Wszechświat używa każdej drobnej rzeczy, aby cię prowadzić. Aniołowie pokazują, że zostaniesz poprowadzona do decydującego momentu, czegoś, co odmieni kierunek twojej drogi emocjonalnej. Poczujesz impuls, by działać inaczej, jakby uśpiona odwaga wreszcie się obudziła i popchnęła cię na właściwą ścieżkę. Niezwykłe jest to, że nawet tego nie zauważając, zaczynasz przyciągać okazje, które pasują do twojej nowej energii.
Ludzie wibrujący w podobnej częstotliwości zaczną się pojawiać, podczas gdy inni po prostu znikną. Ta boska filtracja jest potrzebna do następnego etapu. Widzę również, że w nadchodzących dniach będziesz mieć sny pełne objawień. Nie pojawią się przypadkowo, będą to bezpośrednie wiadomości z planu duchowego. Zwróć uwagę na symbole, osoby, miejsca. W tych szczegółach ukryte są odpowiedzi. Cisza, którą odczuwasz, nie jest pustką, jest budowaniem. Są rzeczy, które muszą powstać z dala od hałasu, rozproszeń i zewnętrznych wpływów. Twój proces jest delikatny, a niebo prowadzi go w najostrożniejszy sposób. Zachodzi również zmiana w twoim polu energetycznym, która sprawi, że sytuacje wcześniej zablokowane zaczną się poruszać. Drzwi, które wydawały się zapieczętowane, nagle się otworzą, jakby nigdy nie były zamknięte. Ten przełom będzie tak niespodziewany, że będziesz się zastanawiać, czy to sen. Czuję też, że ktoś z twojej przeszłości zacznie odczuwać twoją energię wyraźniej. Nie dlatego, że o tej osobie myślisz, lecz dlatego, że twoje światło rośnie w sposób, który dociera do miejsc i wspomnień, o których nie masz pojęcia. To wywoła ruchy, które wkrótce zauważysz. Aniołowie ujawniają dodatkową ochronę wokół twojego serca. Nie po to, aby cię utwardzić, lecz aby wzmocnić twoje rozeznanie. Zaczniesz rozumieć wartość swoich emocji i nie pozwolisz już, by ktokolwiek miał dostęp do tak głębokich części ciebie. Coś w tobie zaczyna domagać się przestrzeni, jakby nowa wersja ciebie stała u drzwi, gotowa wejść. Ta wersja nie boi się, nie waha, nie cofa. Przychodzi, by zająć miejsce, które od zawsze było twoje. A gdy ta nowa siła się budzi, zbliża się jeszcze głębsze objawienie, coś, co może całkowicie odmienić twoje spojrzenie na to, co los przygotowuje dla ciebie. A to zbliżające się objawienie niesie ze sobą tak potężną siłę, że nawet aniołowie poruszają się wokół niego z ostrożnością. Jakby los miał ci wreszcie pokazać coś, co zawsze istniało, ale dopiero teraz masz dojrzałość duchową, by to zobaczyć. Przygotuj się, bo będzie niemożliwe zignorować wpływ tego momentu. Zaczniesz odczuwać sygnały w swoim ciele, dreszcze pojawiające się znikąd, poczucie wezwania, jakby coś szeptało do twojego ducha. I to nie jest wyobraźnia. To twoja dusza rozpoznaje to, co nadchodzi, jak ktoś, kto przeczuwa spotkanie przekraczające czas i wcielenia. W tobie odblokowuje się duchowy kod. To nie jest zwykła informacja, to klucz. Ten klucz otworzy wewnętrzne drzwi, zapomniane wspomnienia, uśpione postrzeganie. Zaczniesz rozumieć części siebie, których nigdy nie potrafiłaś wyjaśnić. Aniołowie pokazują, że ktoś wkrótce pojawi się na twojej drodze, niosąc energię, która przemówi bezpośrednio do twojego serca.
Nie będzie to przez wygląd ani przez słowa, ale przez wibracje. Coś w tej osobie obudzi uczucia, o których myślałaś, że już nigdy ich nie poczujesz. Co ciekawe, zanim do tego spotkania dojdzie, możesz poczuć nietypowy niepokój. Jakbyś była przyciągana do czegoś, nie wiedząc dokładnie do czego. Ten niepokój to właśnie zachodzące wyrównanie, przygotowanie do zmiany, która dotknie twojego przeznaczenia uczuciowego. Możesz też zauważyć, że pewne wspomnienia zaczną powracać. Nie po to, by cię zranić, lecz aby uporządkować to, co zostało pozostawione otwarte. Niebo chce, abyś zrozumiała własną historię, zanim wejdziesz w kolejny rozdział, bo nic nie zostanie dopuszczone połowicznie. W najbliższych dniach twoja energia stanie się bardziej magnetyczna. Ludzie będą patrzeć na ciebie inaczej, jakby czuli coś, czego nie potrafią wyjaśnić. Tak dzieje się, gdy dusza wchodzi na wyższy poziom, zostaje zauważona, zanim sama zauważy zmianę w sobie. Aniołowie pokazują też, że emocjonalna prawda, którą długo nosiłaś w milczeniu, zacznie się rozpuszczać. Ten ukryty ból, ten ciężar, który próbowałaś nieść sama, wszystko to zacznie tracić moc, jakby w końcu uwalniało twoją duszę. A gdy ten ciężar się rozpuści, pojawi się coś niezwykle potężnego – klarowność. Klarowność tak czysta, że zaczniesz dostrzegać własne uczucia wyraźnie, bez zamętu, bez lęku, bez wpływu zewnętrznych głosów. Zachodzi również duchowy ruch łączący cię z większym celem. Poczujesz impuls do zmiany nawyków, rutyn, wyborów. To nie przypadkowy stan emocjonalny, to niebo prowadzi cię bliżej tego, co naprawdę należy do twojego ducha. Widzę, że jesteś bardzo blisko otrzymania potwierdzenia, które towarzyszy ci od miesięcy. Czegoś, co przeczuwałaś, ale nigdy nie miałaś dowodów. To wyjaśnienie nadejdzie niespodziewanie, a gdy przyjdzie, poukłada wszystko naraz. Aniołowie ujawniają także, że przed tobą otwiera się konkretny szlak. Coś, co wydawało się niemożliwe lub odległe, zacznie nabierać formy. Zauważysz sygnały tak wyraźne, że będzie niemożliwe zaprzeczyć, iż prowadzi cię wyższa siła. Twoje uczucia przejdą również proces oczyszczenia. Z łatwością zaczniesz rozróżniać to, co prawdziwe, od tego, co złudne. Co jest połączeniem, a co jest pustką. Co jest przeznaczeniem, a co jest tylko rozproszeniem. Ta jasność stanie się jedną z twoich największych ochron. A gdy ta jasność będzie rosła, zauważysz, że twoje serce przygotowuje się na coś, co wymaga odwagi. Nie odwagi, by stawić czoła światu, ale odwagi, by pozwolić sobie poczuć coś zbyt głębokiego, by to ignorować. I gdy to przygotowanie będzie w tobie postępować, duchowa obecność zbliży się, niosąc coś, co zmieni sposób, w jaki postrzegasz miłość, przeznaczenie i samą siebie.
A ta zbliżająca się duchowa obecność niesie w sobie cel tak głęboki, że poczujesz jej energię, zanim jeszcze ją zrozumiesz. Jakby coś dotykało twojej duszy dokładnie w miejscu, gdzie najbardziej potrzebowałaś odpowiedzi. Kiedy to się manifestuje, nie będzie żadnych wątpliwości, to uczucie natychmiastowego rozpoznania. Zaczniesz czuć, że coś uważnie obserwuje twoją drogę, jakby każdy twój krok był prowadzony z troską. To nie kontrola, to ochrona. To niebo upewniające się, że żaden odchył nie odciągnie cię od tego, co ma się wkrótce objawić w twoim życiu. Cicha siła porusza się w tobie, przygotowując twoje serce na emocjonalne przebudzenie, które zmieni sposób, w jaki postrzegasz więzi i połączenia. To nie będzie nagła zmiana, lecz głęboka, jakby miłość zyskała całkiem nowe znaczenie. Duchowość wokół ciebie się rozszerza. Możesz to odczuć w drobnych chwilach. Myśl, która nie wydaje się twoja, spokój pojawiający się znikąd, pewność, która spada na ciebie jak światło. Wszystko to jest częścią nadchodzącego objawienia. Aniołowie pokazują, że odpowiedź, której od dawna szukałaś, jest bliżej, niż myślisz. Przyjdzie tak klarownie, tak bezpośrednio, że zapytasz samą siebie, jak mogłaś tego wcześniej nie zauważyć. Ta jasność otworzy drogi, które dotąd wydawały się zablokowane. A kiedy to zrozumienie nadejdzie, poczujesz, że twoje serce staje się lżejsze. Jakby wreszcie mogło oddychać bez lęku, bez wątpliwości, bez tej cichej udręki, która towarzyszyła ci w najciemniejszych nocach. Ktoś zacznie odczuwać twoją energię w sposób intensywny, jakby był przywoływany przez coś, czego nie potrafi wyjaśnić. To połączenie nabierze siły w nadchodzących dniach, a ty zauważysz znaki i ruchy, które ujawnią znaczenie tej więzi w twoim przeznaczeniu. Aniołowie wskazują również, że cykl, który wydawał się nie mieć końca, dobiega końca. Nie przez rezygnację, ale przez uwolnienie. Coś w tobie wreszcie zrozumiało to, co należało pojąć, i to otwiera przestrzeń na nowe. Możesz poczuć w sobie odwagę, jakiej nigdy wcześniej nie miałaś. Nie odwagę, by stawić czoła światu, ale odwagę, by spojrzeć do własnego wnętrza i pozwolić sobie poczuć to, czego zawsze się obawiałaś. Ta odwaga stanie się kluczem otwierającym drzwi, które wydawały się nieosiągalne. Od tego momentu twoja energia zacznie przyciągać sytuacje zgodne z twoją prawdziwą istotą. Ludzie niosący klarowność, czyste intencje i głęboki szacunek będą zbliżać się do ciebie, jakby prowadzeni niewidzialnym wezwaniem. Widzę także, że formuje się niespodziewana okazja. Pojawi się z miejsca nieoczekiwanego, lecz przyniesie dokładnie to, czego potrzebujesz, by zrobić krok naprzód.
Nie wątp w nią, gdy się pojawi, będzie owocem twojego duchowego wzrostu. W nadchodzących dniach zauważysz słowa, które dotrą do ciebie jako bezpośrednie odpowiedzi od wszechświata. Mogą przyjść poprzez kogoś, przypadkowe spotkanie, spontaniczną myśl. Ale rozpoznasz to natychmiast, bo dotknie twojego ducha. A gdy wszystko to zacznie się dziać, zrozumiesz, dlaczego aniołowie byli tak uważni na twojej drodze. Coś zbyt wielkiego było przygotowywane w ukryciu twojego życia, a teraz wreszcie jesteś gotowa, by to przyjąć. Wchodzisz w etap, w którym duchowe i emocjonalne splatają się, tworząc siłę, która uczyni cię jeszcze mądrzejszą, bardziej świadomą i bardziej połączoną ze swoim celem. To połączenie otworzy drzwi, o których istnieniu nawet nie śniłaś. I wiedz, że gdy te zmiany się zbliżają, niebo wciąż czuwa nad każdym szczegółem, przygotowując twoją duszę na objawienie, które ma moc odmienić twoją historię. Z całego serca dziękuję, że wysłuchałaś tej wiadomości. Jeśli dotknęła twojego serca, potwierdź jej przyjęcie mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I pamiętaj, dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Pozostań czujna, bo w kolejnych filmach nadchodzą nowe wiadomości od aniołów.